Przed chwilą powiedziałem, że jak się skończy, to nie moja wina, tylko komputera. I się skończyło. O, dobra, zbieram drużynę. Dobra. Jak nie chcę się ten... Jak mi się wyłączy, to po prostu wrzucę to i tamto. Nie będę nagrywał tego 500 razy. Nie nagra się, to się nie nagra najwyżej. Powietrze brzmi groźnie. Lotnicze. Powietrze brzmi groźnie. Wystrzel mnie atakuje powietrzem. A. O.
Nieważne. Zamoliłem się. O, dobra, już wiem. Czy ty... Wiecie? Gdzie jest twój kolega? W mordę! Gdzie jesteś? Dzień dobry. To na pewno nie pułapka? Jaka pułapka? O nie! Co teraz zrobimy? Pokonamy ich. Dobrze. Suń się, gruby. Ja, gruby, suń się. Suń się. Really nigga. Okej. Mam pomysł. Ogień versus ogień to będzie wyrównana walka. Ich jest pięciu. Okej. Dobra. Wiatrówka. Okej. Rzucaj. Duszonko. Dobra. Tamten maloa. No. Okej. Pokonamy bossa roślin. Ty grubasie. A ty dużasie. Dobra, zostawię się tutaj. Dlatego nie mogę. Dobra. Zwalę go do końca i teraz... Ała. Ale mi wywaliło. Giga pniak.
Małym impem zrobię się w tego Zetmecha. No dobra, nie zrobię się. Co, gdzie ty idziesz? To parówka! Dobra, nieważne. Nie, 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 nie. Dziadek! Nie! Co się z nim działo, to ja nie wiem. Bardziej z jego kamerą. Dobra, rzucę w niego ZPG. JPG. Nieważne. O, jednak to zatruwa. Skunk się smród. I wiesz co? Giniesz. No, to dużo się expa zarobi. JPG. Długo mi to zajęło. Myśleliśmy, że mogła to być pułapka. Później połączymy ci zrobić jedno. Wróć do błędu twojej babci. Przyszłem jako ktoś i wróciłem jako mroś. No, przyszłem jako Gargantuar. Jestem debilem. Przyszłem jako... Jak sobie przyszłem? Super mózg. Wróciłem jako leśnik. Rozwali ich w kosmos. A co ja mam tu stanąć? O, myślałem, że mnie teleportuje. Ile mam kaski? O, zamknęło mnie. Co stało się z armią? Mocna kawa, nie. Nie, dobra, to w kolejnym odcinku. Na.